Chciałem dziś zacząć kolejny poważny temat, jak do tej pory, ale dziś będzie trochę inaczej. Chciałbym tę serię przez ten odcinek powierzyć trochę w Twoje ręce. W jaki sposób? Do tej pory w tej serii to ja wybierałem różnego rodzaju tematy, które uważałem za istotne, warte poruszenia. Za to teraz chciałbym, żebyś to Ty podzielił się ze mną tematami, o których chciałbyś usłyszeć, o których chciałbyś, żebyśmy pogadali. Dlatego zapraszam Cię do tego, żebyś umieścił jakiś taki swój pomysł, swój temat w komentarzu, a jeżeli chcesz to zrobić anonimowo, możesz użyć ankiety, która jest w opisie. Nie bój się przesłać jakiegoś swojego tematu, bo być może temat, który gdzieś tam rodzi się w Twoim sercu, jest też tematem, który dotyczy wielu innych osób. I poruszenie go właśnie tutaj na forum, na tym medium, jakim jest Synaj, może okazać się także dla innych pomocne. Poza tym zapraszam Cię w ogóle do uczestniczenia w tej serii w sposób ciągły, poprzez włączanie się w dyskusję. Ta seria z założenia ma być taką pogadanką, więc jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, jakąkolwiek wątpliwość, z czymś się nie zgadzasz albo uważasz, że coś jest warte podkreślenia, napisz, podziel się tym. Niech właśnie ta seria będzie taką wymianą myśli między nami. Po prostu chodź, usiądź, pogadajmy.